Siemanko wszystkim, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku i w tymże filmiku chciałem Wam przybliżyć jedną z map dostępnych w Battlefield 1, a konkretnie mówiąc salonowy Blitzkrieg. Jest to mapa, na której przyjdzie Wam stoczyć walkę na dwa sposoby. W jednym ze sposobów będziecie musieli właśnie podjąć walkę na otwartych przestrzeniach, a więc chociażby przy punkcie B, przy punkcie D, czy też E, czy nawet punkcie A. I fantastycznie sprawdzać się będą tutaj na pewno pojazdy, a więc czołgi, samoloty, ale też i klasa zwiadowcy będzie miała tutaj używanie. I uważajcie na dosyć dobrze rozlokowane punkty obserwacyjne właśnie na tej mapie. W okolicach pustego placu otoczonego filarami właśnie znajdziecie takie punkty obserwacyjne, gdzie dosyć dobrą widoczność będą mieli właśnie snajperzy. Jeżeli będziecie chcieli sprawdzić właśnie te punkty obserwacyjne, możecie dostać się tam za pomocą trzech drabinek umiejscowionych w trzech narożnikach. Z tym, że tutaj już Was uprzedzam, może być tak, że te drabinki będą zaminowane, tak więc musicie na to zważać. Ale oprócz tego, że będziecie podejmować walkę na tych otwartych przestrzeniach, to w okolicach punktu C będziecie musieli ścierać się z przeciwnikiem na bliski kontakt i to jest właśnie to, co ja uwielbiam. Dlatego też dosyć często na tej mapie chociażby gram TDM-a, ponieważ skupia się właśnie oczywiście ta walka w okolicach tego punktu C z podboju, gdzie jest dosyć dużo wąskich korytarzy, gdzie walka jest naprawdę dosyć zaciekła. Tak więc tutaj będziecie mogli wykorzystać chociażby klasę szturmowca ze swoim shotgunem, czy moją ulubioną akurat na tej mapie klasę wsparcia, gdzie LKM-em, czyli tym lekkim karabinem maszynowym, możemy wytłuc całą drużynę. Klasa wsparcia ma tutaj jeszcze jeden dosyć duży atut, a więc możliwość uzupełniania sobie granatów, a także uzupełniania tych granatów chociażby naszym współtowarzyszom. Tak więc jeżeli tylko macie możliwość, podrzucajcie właśnie tą amunicję, ponieważ jeżeli okupuje ktoś ten punkt C i chcecie go przejąć, nie będzie to sprawa łatwa. Przede wszystkim dlatego, że ci, którzy siedzą w środku, mają dosyć dobrą widoczność, to co dzieje się na zewnątrz. Zaś ci, którzy chcą wejść do środka, niestety nie widzą zbyt dużo, ponieważ to miejsce jest mocno zaciemnione. Tak więc pierwsze, co musicie zrobić, to oczywiście wrzucić granat w odpowiednie miejsca. Jeżeli dobrze je wrzucicie, możecie oczywiście zdobyć kilka łatwych fragów. Kiedy już ten punkt przejmiecie, macie możliwość wykorzystania klasy wartownika, więc tej klasy elitarnej. I nie pozwólcie na to, żeby przeciwnik ją przechwycił. Będzie wtedy wam dosyć ciężko zlikwidować takiego przeciwnika i z własnego doświadczenia wiem, że chociażby ta klasa wartownika na ten bliski kontakt w tych wąskich korytarzach sprawdza się idealnie. Jeżeli jeszcze dodatkowo ktoś za waszymi plecami będzie po prostu wspierał was chociażby apteczką, Jesteście praktycznie nie do zniszczenia, tak więc tutaj warto jest tą klasę wykorzystać. Zdarzyć się też może tak, że do tej sali balowej wjedzie czołg. Co prawda ten najmniejszy, najmniej opancerzony, ale jest on w stanie właśnie wjechać do tego punktu. I jeżeli jest to oczywiście wasz kolega z drużyny, no to macie dosyć dużą przewagę i starajcie się go w jakiś sposób ubezpieczać. Ale jeżeli jest to czołg przeciwnika i jesteście akurat szturmowcem, dosyć szybko możecie go wyeliminować, ponieważ ma on dosyć mocno ograniczone możliwości poruszania się po tym placu. Tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą mapę i polecam wam jeszcze raz tutaj TDM-a, ponieważ jeżeli lubicie właśnie walkę w zwarciu, ta mapa nadaje się do tego idealnie. Trzymajcie się, pa pa.